Halo, halo, witam Cię w Akademii Food and Travel EU. Jestem Michał, szef kuchni i dzisiaj opowiem Ci o tym, co możesz przyrządzić na patelni grillowej. Nie zapomnij zostawić suba, wcisnąć lajka i napisać w komentarzu. Jeżeli masz jakieś ciekawe pomysły na to, żeby przygotować coś na patelni grillowej, śmiało pisz i chętnie się do tego odniosę, zobaczę, co tam sobie kombinujesz w twojej kuchni. Jeśli masz patelnię grillową i zastanawiasz się, co możesz na niej przyrządzić, jesteś w świetnym miejscu. Ta niepozorna, ale bardzo wszechstronna patelnia potrafi odmienić Twoją kuchnię i sprawić, że codzienne posiłki staną się ciekawsze, smaczniejsze i zdrowsze. Nie musisz mieć ogrodu ani rozpalać grilla węglowego. Wystarczy kuchenka i chwila czasu, by coś stworzyć wyjątkowego. Patelnia grillowa to doskonałe narzędzie nie tylko dla doświadczonych kucharzy, ale i również dla Ciebie. Jeśli dopiero zaczynasz swoją kulinarną przygodę, to też jest świetna sprawa. Jej charakterystyczne rowki sprawiają, że produkty zyskują na apetyczności. Mają przypieczone paski, które wyglądają jak z grilla ogrodowego. A do tego ten aromat, lekko dymny, wyrazisty, pobudzający apetyt. Brzmi zachęcająco? To dopiero początek. Zacznijmy od warzyw. Na patelni grillowej możesz przygotować całą gamę świeżych warzyw, które dzięki grillowaniu zyskują głębszy smak i przyjemną teksturę. Pokrojone plastry cukinii, bakłażana, papryki kolorowej, cebuli czy pomidorów koktajlowych i do tego odrobina oliwy z oliwek i troszeczkę soli to szybki i prosty sposób na zdrowy dodatek do obiadu albo lekką kolację. Możesz je podać solo, z grzanką, fetą lub jako część większego dania. Spróbuj też grillować kukurydzę w kolbach, pieczarki portobello albo szparagi. Każdy z nich nabierze innego charakteru, jeśli wcześniej delikatnie je zamarynujesz, na przykład w oliwie z czosnkiem i ziołami. Mięso na patelni grillowej to temat, który warto rozwinąć. Zacznijmy od klasyka, czyli kurczaka. Filet z piersi kurczaka nabiera zupełnie nowego smaku, kiedy odpowiednio go zamarynujesz. Sok z cytryny, oliwa, czosnek, papryka słodka i ostra, a może odrobina miodu lub musztardy. Wszystko to nada mu wyrazisty smak i sprawi, że po grillowaniu będzie soczysty, a nie suchy. Możesz go zjeść solo, na sałacie albo w domowej bułce jako grillowanego burgera. Jeśli chcesz spróbować czegoś bardziej eleganckiego, sięgnij po polędwicę wołową. Tu kluczowa jest jakość mięsa i jego krótki czas smażenia. Dobrze rozgrzana patelnia grillowa pozwoli Ci uzyskać chrupiącą skórkę i różowy, miękki środek. Taki stek wystarczy doprawić solą, pieprzem i ewentualnie posmarować odrobiną masła z czosnkiem po usmażeniu.
Podobnie działa to w przypadku polędwiczek wieprzowych. Pokrojone w grubsze plastry, zamarynowane w mieszance ziołowej lub musztardowej, po kilku minutach na patelni są gotowe do podania. To szybki sposób na wartościowy obiad. Do tego ziemniaki z wody i grillowane warzywa i masz pełny domowy posiłek, który wygląda jak z restauracji. Jeśli masz ochotę na coś bardziej wyjątkowego, warto sięgnąć po filet z kaczki. Kaczkę warto wcześniej zamarynować, np. w mieszance sosu sojowego, miodu, imbiru i czosnku. Na patelni grillowej smażysz ją najpierw skórą do dołu, by się wytopiła i zrobiła chrupiąca. Potem przewracasz na drugą stronę, a następnie dopiekasz w piekarniku. Efekt jest zaskakująco dobry i nadaje się nawet na niedzielny obiad zwykły w domu. Nie zapominaj o rybach, bo one wyjątkowo dobrze sprawdzają się na patelni grillowej. Filet z łososia, dobrze osuszony, lekko natarty oliwą i posypany przyprawami. Możesz użyć np. koperek, cytrynę, sól i pieprz. Wystarczy położyć na gorącej patelni i smażyć po kilka minut z każdej strony. Zyskuje piękną skórkę, a w środku zostaje miękki, soczysty i kruchy. Pstrąg, dzwonko z karpia czy halibut też będą smakowały wybornie. Grillowana ryba to także świetna alternatywa dla cięższych mięs. Wielu kucharzy grilluje świeże krewetki, które wykorzystuje na ciepło do rozmaitych sałatek z owocami morza. Sekretem dobrego grillowania na patelni są dwie rzeczy. Odpowiednie przygotowanie składników i dobra rozgrzewka. Nigdy nie kładź jedzenia na zimną patelnię. Poczekaj, aż porządnie się nagrzeje. To pozwoli uzyskać ładne przypieczenia i zapobiegnie przywieraniu. Nie przeładowuj również patelni. Grilluj partiami, żeby temperatura się utrzymywała. I pamiętaj, nie przewracaj mięsa co chwila. Daj mu spokój, żeby spokojnie się przypiekło i zachowało soki w środku. Marynowanie to podstawa. Nie musisz stosować gotowych sosów ze sklepu, wystarczy oliwa, cytryna, zioła, czosnek, sól i pieprz. Marynata powinna być soczysta, ale również dobrze dobrana. Im dłużej marynujesz, tym intensywniejszy smak, choć nawet 15 minut może zdziałać cuda. Patelnia grillowa to nie tylko funkcjonalne naczynie, ale sposób na to, by w prosty sposób zmienić codzienne gotowanie w coś wyjątkowego. Dzięki niej możesz wprowadzić do swojej kuchni różnorodność, zdrowie i smak, bez potrzeby stania godzinami przy garnkach. Ułatw sobie życie. Przygotowuj szybkie, lekkie i apetyczne posiłki. A przy tym wszystkim ciesz się jedzeniem, które wygląda tak dobrze, jak smakuje. Gotowanie na patelni grillowej to nie wyzwanie, to przyjemność. Wystarczy, że dasz sobie szansę i spróbujesz.
Jeśli chcesz dowiedzieć się, jaką wybrać odpowiednią patelnię grillową, zapraszam Cię do mojego wpisu na blogu Akademii Food and Travels EU. Znajdziesz tam wszystkie informacje. Jeszcze zanim kupisz patelnię, możesz się wszystko dowiedzieć, na co musisz zwrócić uwagę, jakiego rodzaju są patelnie i która Ci się najlepiej przyda. Także gorąco Cię zachęcam. Nie zapomnij zostawić suba, wcisnąć lajka i napisz w komentarzu, czy Ty też używasz patelni grillowej? A co na niej robisz? Może masz jakieś ciekawe pomysły, którymi chcesz się podzielić z naszą społecznością kulinarną. Gorąco Cię do tego zachęcam. Nie zapomnij częściej odwiedzać Akademii Food and Travels EU. A jeżeli chcesz rozwinąć się w gastronomii i hotelarstwie, zapraszam Cię na Patronite. Tam Akademia Kulinarna Food and Travels EU opublikowała bardzo dużo rozmaitych materiałów szkoleniowych, kursów, wszystko dla patronów za naprawdę na bardzo dobrych warunkach. Gorąco się zachęcam. Przejdź i sprawdź. Patronite, Akademia Food and Travels EU. To na razie, hej, cześć.